Naprawdę bardzo, bardzo chciałbym wam powiedzieć, gdzie aktualnie znajduje się Kyrie Irving, ale chyba nikt tego tak na 100% nie wie. Z całą pewnością sytuacja na Brooklynie jest takim zapalnikiem do dyskusji na temat profesjonalizmu w pracy. Także dzisiaj ten materiał będzie profesjonalny, porozmawiamy o profesjonalnych ludziach, o ich profesjonalnych inicjatywach. Nie będziemy rozmawiać o Irvingu. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i przed wami pierwszy odcinek KeepTV w nowym roku. Dziś pokażę wam relacje z otwartych mistrzostw koszykówki 3x3 w Wałbrzychu, Back to the Roots w Mogilnie, poziom oraz informacje o zapisach na obóz Hooplife. Także jest to odcinek promujący, propsujący profesjonalne, koszykarskie, polskie inicjatywy, które należy szanować. Byłoby super, gdybyście zostawili kciuka w górę pod tym materiałem, zasubskrybowali kanał po więcej treści koszykarskich, o ile jeszcze tego nie zrobiliście. No i nie przedłużajmy. 3, 2, 1, start. Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy w Mogilnie, Back to the Roots druga edycja. Jestem ja, jest moja cudowna świta, Radosław oraz Szymon. I jesteśmy na cudownym, fajnym boisku Brooklyn Mogilno, tylko jest taki jeden mały, drobny problem. Napadało, niestety przenosimy się na halę, ale muszę wam pokazać to miejsce, bo naprawdę jest mega klimatyczne. Zobaczcie. Pierwszy raz przyjechałem tutaj w zeszłym roku i od razu zakochałem się w tym miejscu, no bo kurczę, no zobaczcie, asfaltowe, staroszkolne, klimatyczne boisko, wszędzie wokół bloki, masa oczywiście sąd, wszyscy patrzą w oknach, co się dzieje. No niestety, bardzo przykro, że ten turniej nie odbędzie się dzisiaj na tym oto boisku na zewnątrz, no ale co zrobić. Na hali będzie bezpieczniej. Jesteśmy na hali, wchodzimy na nią, będzie fajna koszykówka. Wyobraźcie sobie, że decyzja o przeniesieniu turnieju na halę została podjęta dosłownie minuty przed samym rozpoczęciem. Każdy chciał grać na słynnym boisku Brooklyn Mogilno. Co jak co, jest to główna siła tego turnieju. Są jednak rzeczy ważniejsze od klimatu, jak na przykład <laughs> zdrowie i bezpieczeństwo uczestników imprezy. Słusznie. Ciekawa historia. Mateusz, organizator turnieju, zadzwonił do reprezentanta Polski w koszykówce 3x3 z takim pytaniem: hej, robimy taki mały turniej w Mogilnie, może chciałbyś przyjechać zagrać, może nawet zagrać z nami? No i wyobraźcie sobie, że kolega zgodził się i przyjechał. Maciej Adamkiewicz, bo o nim mowa, z całym szacunkiem dla reszty zawodników, zdecydowanie wyróżniał się umiejętnościami, gabarytami oraz doświadczeniem. I to jego ekipa zwyciężyła.
Mamy to! Nie był to turniej, w którym do wygrania były tysiące złotych czy nawet punkty do rankingu FIBA. Back to the Roots Mogilno to pretekst, by zebrać kasę na cele charytatywne, a przy okazji pograć w koszykówkę. W tym roku zbierano pieniądze dla Lenki. Wsparcie graczy, aukcje i inne okołoturniejowe działania przyniosły 25 tysięcy złotych, które zostały przeznaczone na leczenie dziewczynki. Ten rok był ciężki dla każdego i bardzo dobrze, że takie inicjatywy jak Back to the Roots się odbyły, bo miło było poczuć taki smak normalności. Oby w nadchodzące lato tego typu imprez było jak najwięcej. O obozach Hooplife wspominałem już w poprzednim roku, na świeżo, chwilę po moich odwiedzinach. Dziś po kilku miesiącach i po przejrzeniu całości nagranego materiału z kampu opowiem wam w skrócie, co to jest i dlaczego jest jakie jest. Może akurat ktoś z was będzie chciał zostać uczestnikiem w tym roku. Zanim się zdecydujecie, zobaczcie, jak to wygląda od środka. Wyjazd na obóz koszykarski to dla każdego indywidualna historia. Nadrzędnym celem jest oczywiście zwiększanie swojego poziomu gry i zrozumienia koszykówki. Być może jest to furtka do rozpoczęcia zawodowej kariery, czasem jednak to tylko przygoda i możliwość poznania innych koszykarskich zapaleńców. W Krynicy Zdrój, gdzie w zeszłym roku odbywał się Hooplife Camp, widziałem na żywo reprezentantów każdego podejścia. Różne umiejętności, wzrost, wiek, płeć, możliwości, ale wszyscy mieli jedną cechę wspólną. Chcieli być lepsi, starali się i grali ze stuprocentową ambicją. Aleks Mrozik, założyciel Hooplife, wraz z czwórką innych trenerów przeprowadzają w trakcie obozu dwa półtora-godzinne treningi dziennie, w bardzo wąskich grupach, tak by każdemu uczestnikowi poświęcić jak najwięcej uwagi. Nie brakuje też pracy teoretycznej, psychologii sportu oraz oczywiście odpoczynku. I tutaj mamy dwa rodzaje takich obozów. Hooplife Skills Camp jest skierowany dla każdego, zarówno do profesjonalistów, jak i amatorów w każdym wieku. W tym roku odbędą się dwa turnusy i na każdym z nich jest 40 dostępnych miejsc.
Elite Hooplife Camp to już poważniejsza sprawa. Tutaj przyjechać mogą tylko wyróżniający się zawodowcy, grający znaczące minuty w swoich rocznikach. Oprócz treningów rozgrywana jest też liga nocna, poprzedzona draftem. Każdy uczestnik wystąpi w co najmniej 6 meczach, szlifując swe umiejętności przeciwko najlepszym. To właśnie na tym obozie trenował Donnie Ari, trener współpracujący z NBA. Porozmawiałem z nim na ten temat. Film można bez problemu znaleźć u mnie na kanale. Najbardziej utalentowanym koszykarzom i koszykarkom obozy Hooplife oferują możliwość rozwoju za granicą. W ciągu ostatnich lat kilku uczestników wyjechało do Stanów w pogoni za swoimi marzeniami. Poziom rozgrywek na kampie zrobił na mnie ogromne wrażenie. Ze swojej strony mogę polecić Hooplife Skills Camp, jeśli chcesz podnieść swoje koszykarskie skillsy, ale jeśli już jesteś młodzieżowym prosem, zainteresuj się Elite Hooplife Campem. <laughs> No i co? Pozostaje życzyć powodzenia. Grindujcie mocno. Spójrzcie na tę fotografię. Nieźle wygląda, co? Takie rzeczy dzieją się u nas w kraju. Halo, halo, dzień dobry, czas na reportaż. Jesteśmy w Wałbrzychu pod galerią Wiktoria. Otwarte Mistrzostwa Wałbrzycha w koszykówce 3x3. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Przyznam szczerze, że nigdy nie byłem ogromnym fanem turniejów streetballowych pod centrami handlowymi. Kojarzyły mi się one z typową mordownią na boiskach o wielkości 2 metrów kwadratowych. Michał Bożemski oraz Galeria Wiktoria pokazali, że da się inaczej. Spot nagrania jest naprawdę perfekcyjny. Spójrzcie na to, co się dzieje za mną. Widok z lotu ptaka mówił sam za siebie. 4 boiska ułożone w półkolu na betonowym placu przy wejściu do galerii. Za zmaganiami koszykarzy znajdowały się kamienne, olbrzymie schodki pełniące rolę trybun. Klimat niczym w Koloseum. Całość robiła przeogromne wrażenie. Jesteśmy tutaj z organizatorem tego turnieju, Michał Bożemski, autor fanpage'a Robimy Koszykówkę.
Trzymaj.
Michał, powiedz coś o tym turnieju.
No, turniej w końcu się udało zrobić, no to mamy ciężki czas, niestety tej pandemii, więc organizacyjnie jest to naprawdę ciężko przygotować, ale cieszę się, że się udało. Przede wszystkim pogoda dopisała, bo od tych rzeczy jesteśmy niezależni. Dopisały osoby, między innymi keepthebeat, będzie zaraz Grabo, mamy 17 zespołów w kategorii Open, są też młodzieżowcy, co cieszy oko, że młodzież, dzieciaki chcą grać w basket jak najwięcej, więc super, cieszymy się, jak na razie jest super.
Dla mnie przyjazd do Wałbrzycha był trochę powrotem do przeszłości. Grywałem na słynnym boisku Alcatraz dobre 15 lat temu, jako głodny basketu nastolatek. Teraz przyjechałem na turniej zrobiony z ogromną pompą i mogłem zbić pionę z tymi koszykarzami, z którymi wówczas grałem. Spotkanie po latach z legendami wałbrzyskiego streetballu. Przy okazji w końcu tak się złożyło, że na ten sam turniej przyjechał mój brat ze swoją drużyną.
Od niego nauczyłem się rzucać.
Skakaniem zajmuje się na co dzień.
Mój ulubiony dunker, witam serdecznie.
Wisienka na torcie podczas każdej takiej imprezy to oczywiście konkurs wsadów. Grabo przyjechał i zrobił co trzeba.
Jest Grabo, leci. Hop. Paweł, hop, do góry.
Turniej wygrali reprezentanci drużyny Górnik Wałbrzych, a sam finał był jednym wielkim festiwalem rzutów za 3 punkty. Siata palona była.
Take a step back.
Otwartych Mistrzostw Wałbrzycha w kategorii Open zostaje zespół pięknych i młodych. Ogromne brawa. A przenosimy się na boisko.
Gratulacje dla zwycięzców wszystkich kategorii wiekowych, wyrazy szacunku dla organizatorów i parę słów zachęty w stronę galerii, by kolejna edycja odbyła się i w tym roku. Jakby było wam troszkę za mało tego profesjonalizmu, to oczywiście zapraszamy w każdy poniedziałek o godzinie 20:30 na profesjonalne studio NBA, które prowadzimy razem z Bartoszem MVB Drabem. Nadajemy na żywo na tym kanale. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!